Panie Świątek, powiedz, co się dzieje, o co chodzi.
Bonjour, bonjour. Bonjour, ça va? We are in a gym, ale ja nie idę.
No i to się szyb- szybko się skończyła ta zajawka.
I... No, posłuchajcie, odwaliło mi już totalnie, dostałem trzydzieści parę głosów już.
Kto oglądał wczorajszy film na głównym, ten wie, o co chodzi.
Tak jest, sufit wywalony w kosmos, nie chodzę już na siłownię, zrezygnowałem z karnetu. Just like that.
Nie, a tak serio to co się stało?
Nie.
Święty chce iść, Igor nie chce.
No bo była debata dwóch osobowości, posz... przeszło na stronę tą, że nie, nie będę gdzieś na siłowni. Nie, po prostu jeszcze mam trening piłkarski, nie chcę się przeciążać, ale już, bo spokojnie, potrzebuję czasu, ale naprawdę będzie... Będzie, będzie ćwiczone.
<laughs> Czyli dzisiaj cię nie zobaczymy.
Dzisiaj nie, niestety nie, ale już niedługo.
<laughs>
No nie, jak wrócę z podróży, to od razu się wklejam pod sztangę.
W jakiej podróży?
A wylatuję do... na kontrakt. Na ten, y, jak to się nazywa?
Paris Saint-Germain?
Do Vogue, do Vogue, Vogue.
<laughs> Po tym filmie cię wzięli.
Magazyn, magazyn modowy, no.
Dobra, to już cię nie męczę. Poza tym tutaj jest dzisiejsza gwiazda, bo robi ile? sto dziesięć.
No.
Taki jest plan.
Nie taki jest plan, robisz.
Tak będzie.
sto na wadze, siła jest, nie?
Nie. dziewięć siedem.
Okej.
Mm.
Zredukował to źle przed maksami.
<laughs> Okay. Ale pójdzie mu, zrobi.
Pójdzie spokojnie, no to tylko wszystko w bani.
Trzeba, trzeba się zapytać pana Igorka, ile on obstawia, że pójdzie, bo tu czuję, czuję betę jakieś sto dwadzieścia pięć.
O, to możesz powiedzieć i możesz iść.
sto trzydzieści nie pójdzie, ale... Nie no, sto dziesięć na spokojnie, przecież jak ja z nim trenuję, to chłopak jest mocny.
Dobra, chyba już wystarczy, możemy iść do siłka. Co Bartek kreujesz?
E, no bo normalnie zawsze przed treningiem biorę sobie, biorę sobie cytrulinkę, ale tutaj, że Śliwka przyniósł, a sorry, to nie. Śliwka przyniósł sobie bombę, no to skorzystam i z tego.
Szejkera, rób szejka.
Robię, robimy shake'a. To mamy... Y...
Co dwa smaki cytruliny, bomba.
Nie, no jeden smak cytruliny.
Dwa co, dawaj dwa, dawaj byk.
Nie no człowiek.
No dawaj byk.
Po co? Po co mam marnować cytrulinę? No dobra, to weź przytnij to, bo zaraz ja to znajdę, to ja tutaj...
Co znajdziesz?
O!
A łyżkę?
No łyżeczka. No to sobie, dobra, zobaczymy. Pod content, pod content.
Dawaj dwa. O, pół miareczki.
O kurwa, czemu to jest takie duże?
O kurwa, jak to wygląda.
Tam nie bierz całej. Cała to jest trzysta miligramów.
Jest tyle?
Nie wiem, jak chcesz tyle, to sobie wrzuć tyle.
Dobra. Mam tutaj smak cola. Już chyba pan Bobko mi wrzucił.
Wyciekajmy to, nie chcę tego spróbować.
Weź spójrz tutaj.
Mieszaj, mieszaj.
Prochy.
No. Daj dla smaku jeszcze daj.
O. O, mocne, mocne.
Jeszcze siła przetrwaj. Daj dla, dla smaku jeszcze.
Jak to przełknąłem, to poczułem taki, taki prąd, który przechodzi mi tutaj przez żuchwę.
<laughs>
Ale czy nie?
Szczęko skurcz.
Dobra, to daj tam do Marka, żeby to wypił i zrobi to sto dziesięć. <laughs>
O jakie to jest...
Ja już walnąłem sobie po miareczce tego i tego.
Nie.
No to wypij to.
Ale do końca nie.
Ale nie całe. Nie, nie, nie. Spróbuj sobie, taste test.
Daj śliwce jeszcze.
Ja tego nie potrzebuję do życia.
My tutaj sterydziarze jesteśmy.
To jest tak chillowe. Co to was tu wykręciło?
Nie. Ja już po tym wszystkim...
Tego, szczękoskurcza dostałem. Znowu mnie napier...
Nie, dobre, takie...
Jakie?
Bo to już gigaczada. Um, cytrynowe powiedziałbym tak.
Cześć, cześć widzowie. Teraz ja przed kamerą, nie za kamery. Oni się tam jeszcze dogrzewają, możesz pokazać.
I do góry.
Maro, jak tam pójdzie?
Próbuj jak najmniej, wiesz, ruszać.
Poczekajmy chwilkę, daj mi się dogrzać.
Pójdzie.
Daj.
Pójdzie, no kurwa, z przekonaniem mów.
No właśnie.
Ja jest, ja nie grzałem, ja nie dałem razu wiatru.
Pójdź.
Z przekonaniem musisz, że pójdzie. Jazda!
To lata jak masło.
No to będzie nawet dziesięć. Chyba lata. One more. Asa.
To dziewięć dyszek.
Co, będziemy wchodzić więcej, czy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt cały czas będziesz?
Nie wiem szczerze, bo tu już... No na płaskiej, nie wiem, no może jakąś ostatnią serię przyświruję coś, bo tu jest spadek na płaskiej, nie ma co się oszukiwać.
Czy dziewięćdziesiąt?
I dobra, już y, dalsza faza rozgrzewkowa. siedemdziesiąt pięć.
Ale się bujam na tej ławce.
Ustabilizuj to.
No ale nie wiem, dlaczego tak się buja. Masakra jakaś.
Krzywa jest? Nie, no to...
Nie jest, ja ustawiałem ją, jest prosto moim zdaniem.
Nie jest krzywo, ale jakoś się trzęsę jak galareta.
Bartosik, teraz?
Dobra, a Barty teraz? A Bartiego nie pokażemy na tym vlogu.
Tak.
Nie?
Nie, bo, bo będzie
Tajemnica.
A, bo to jest inny.
dopiero, w sensie
A, okej, bo to jest vlog na śliwka, a to będzie na...
na drugi kanał, tak, a ciebie będziemy
Do filmu.
Zmieniamy
To...
pokazywać pod koniec
ciężary?
Nie ma, nie ma obi...
września, więc nie zdradzamy, nie zdradzamy, czy tu jest progres, czy regres, czy co się stało.
Bartosik, zmieniamy ciężary?
Eee, chyba, chyba ściągałem.
Do dwudziestki zmieniamy?
Ściąga,
Okej.
Czyli tą sześćdziesiątkę na trzy, tak?
ściągnij piątkę. Na trzy... Do, jak pójdzie na trzy, będzie git.
Nie.
Ile tu mamy, ile tu mamy?
dziewięć, pięć.
dziewięćdziesiąt pięć, pan Bobko z tyłu.
Oj, od tyłu.
Barty szaman, ale w sumie po co szaman teraz?
Dwa, trzy, cztery.
Żeby dać mu energię, żeby ta...
I tutaj na raz lub dwa. Pyk, raz. Zrób drugie,
Dwa, dwa,
Nie no to
zrób drugie,
dwa.
człowieku.
zrób drugie. I git.
Ale więcej już nie rób. Mógłbyś dać...
I sto dziesięć.
Pomyśl sobie, że pięć...
No to jest spoko, ale się trzęsę jak jakaś galareta.
Nie, teraz serio to.
Pan Igorek mnie nawiedził.
Ale patrz, patrz, to jest różnica pięć kilo od twojego maksa. To na spokojnie zrobisz to dziesięć, serio.
No wiem.
Pójdzie w chuj.
No właśnie, no właśnie, no wiem. No dobra.
<laughs> Tu są wszystkie arg- argumenty za tym, żeby to poszło.
Dobra, ja teraz osiem pięć.
A, przepraszam, przepraszam.
Dobra, korzystając z sytuacji, zrobię tą dziewięć piątkę. No powiem tak, no ja mam na to siłę, żeby się tu pompować przy tym, żeby to robić, ale no nie uważam też, żeby to było konieczne, żebym przy każdej serii się tak pompował, więc ja sobie...
Konieczne.
Ja wiem, że widzowie uważacie inaczej, powinienem się pompować przy każdej możliwej serii, ale ja tak nie uważam.
Od tego jestem ja.
Na przykład, dla przykładu, dzięki niemu tak nie uważam, bo nie chcę się skontuzjować po prostu. Poza tym, to jest też właśnie taki paradoks. Albo dobra, powiem go jak y, zrobię, bo za dużo już gadam. Chcesz Bobo stanąć?
Mogę, ale ja tutaj sobie, że na kamerze dzika skosztuję. E, W K dzik, e, izotonik, ostatni niestety, ale będzie zaraz sobie.
Jest formalność. Już. Trzymać ma krzywo tego. Założone. To jest... Dobra, ostatniego. Już bez tej pauzy lekkiej, lekkiej. Twarz. Ta czwarta była tak, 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 że rzucił i tak przytrzymałeś trochę.
Bo ja lubię, ja nie lubię tak se, kurwa odbijać, bo to jest przecież seria, nie, to nie są maksy.
Nie, nie.
To ma wejść w klatę.
Ale coś chciałeś powiedzieć, bo...
Chciałem powiedzieć o tym teraz, jak robię sobie powiedzmy tę serię tak na osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent, to znaczy nie, nie przeciążam się specjalnie, to ludzie mi piszą, że kurwa źle robię, że powinienem się przeciążać, a gdy przeciążałem się w chuj, tam z rok temu robiliśmy hamówę bardzo, że, że szarpaliśmy, na każdym treningu szarpaliśmy, to właśnie wtedy mi też ludzie pisali, że kurwa rób to spokojniej.
Taką hamówę robiłeś, pamiętam. Szarpaliśmy tym się, że... Ale no wiesz, nigdy nikogo nie zadowolisz.
Więc ja... Więc możecie, możecie pisać, ale koniec końców ja już mam wyrobioną jakąś swoją wizję.
Jak się będziesz trzymał.
No i się będę trzymał swojej wizji, tak? No więc no, ogólnie co wy mu robi?
Ja to długo robię.
Nie, zejdź pajacu.
sto dziesięć.
Yy, ja to też nie wygląda to tak, że ja robię na każdym treningu tam dziewięćdziesiątkę i sobie robię dziewięćdziesiątkę dla dziewięćdziesiątki, tylko jeden raz w miesiącu biorę szarpankę, czyli właśnie raz na miesiąc sobie testuję, ile razy w tej serii pięć na pięć pójdzie jakiś wyższy ciężar, wtedy też sobie troszkę więcej kofy wrzucę, na przykład tą dziewięćdziesiątkę piątkę, czy jak był ten film yy, z paczką W K, to zrobiłem nawet stówę na pięć. To był trening szarpany. Więc ja robię sobie jedną szarpankę w miesiącu, a tak to taką dziewięćdziesiątkę, tą dziewięćdziesiątkę staram się utrzymywać. Teraz sto dziesięć, ja to tu się za zagadałem, są ważniejsze rzeczy. I dobra, zapraszamy do tańca sto dziesięć.
Trzy, cztery.
Dawaj, dawaj.
Dół, dół.
Góra, góra.
Góra.
Dobrze.
Goat. No i czekaj,
No i na chillu
sto piętnaście?
<laughs> No, sobie można spróbować.
mówiłem, no kurwa. Chcesz sobie więcej? Spróbuj sobie więcej coś.
Dawaj sto piętnaście.
O, można
Spróbuj sobie coś więcej.
Pójdzie, pójdzie.
spróbować.
No i mnie wyprzedził.
Kurwa, to jak wesełko, pa, pa. Jak seria, to było kurwa seria?
Słyszysz?
To jak ta dziewięć piątka w pierwszej.
Sliwa. Wyprzedził mnie.
Żeby mnie nie wyprzedził.
No.
<laughs> To jednak nie rób więcej.
Czekamy do grudnia, czekamy do grudnia.
Dawaj sto tego, dawaj sto piętnaście.
No.
Muszę spróbować.
Bo to pójdzie.
For real.
A to ja, ja jeszcze myślę, wejdziemy na serię.
For real.
Żebyś sobie popracował dzisiaj coś, bo tutaj za łatwo było.
Nie, teraz ja chyba. Nie, nie.
No, jeszcze nie czuję tej pracy, nie powiem, że nie.
Ty, ja. Tak.
Kurwa, on jest tak spokojny.
Co? No i...
Porównajcie sobie na przykład, jak Barty reaguje na Maxa.
Ba Barty na Barty osiem pięć. Ma Maro na sto dziesięć.
sto dziesięć. No ja to sobie może bym
Ale Maro.
Powiem tak, ja byłem
poszedł spać.
Dwa...
bardziej emocjonalny, kiedy wbiłem szeryfa po czterech latach w tym pierdolonym C S-ie, jak zdjąłem klątwę z mojego konta.
Byk, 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 byk. To jest już dwanaście kilo więcej niż twoja masa. W tym momencie.
No, <laughs> no, congrats.
No tak. No congrats. Bo zawsze miałeś, zawsze mówiłeś, że masz maksa swojej masy.
Kongres.
Równego.
No dobra, zaraz zmasujemy do sto piętnaście i wtedy dwie stówy.
Stówka i stówka, nie? I wtedy sto pięćdziesiąt.
Co ty robisz, byk? dziewięćdziesiąt dwa i pół, dziewięćdziesiąt pięć robisz?
O kurwa, nie, no to tam też założę.
Happy Bobby od, odklejka.
Happy Bobby.
Kiedy jak nie dzisiaj?
Chcesz coś powiedzieć przed sto piętnastką?
Że będziemy uprawiać hamówę, ale to jest dobry dzień na tą hamówę.
No rozgrzewka to jest.
Po tej sto dziesiątce można.
Hamówę.
Nawet trzeba.
On nieupełniony.
Szaman.
Jaką hamówę, proszę cię.
Czekaj. Dobra. Bobo.
Jestem.
No. Barty.
Jestem.
Trzy, cztery.
No you.
Dawaj góra.
Dawaj, dawaj, dół!
I góra. Oj, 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 jest, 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 dobrze. Kurde, to z głowy.
Poszło i nagle, że się głowa, głowa stwierdziła, nie, idziemy w dół.
To psycha. Psycha.
Nie, nie.
To tylko i wyłącznie psycha, tylko i
Barki i stabilność.
No, ale patrz, poczekaj, poczekaj.
wyłącznie.
Szłeś do góry?
Szłeś.
Hmm.
Szłeś.
Hmm.
Szłeś.
A, szłem.
No nie.
Nie, poczekamy na spokojnie.
Ale jeszcze raz. One more time.
Ale wy nawet źle, źle to spuściłeś.
For us.
Tak, źle sobie spuściłem, no mówię, ja
Bo ty tak...
Ale wiecie, czego zabrakło?
się trzęsę, teraz się.
Agresji.
I głowy, i
No.
No to głowę mówię, no gdyby...
głowy.
Nie, bo tu jest agresja, której nie widać, której nie widać na żywo.
Nie było agresji. Nie widziałem agresji.
Do
Ej, dobra. Tu jest agresja. Jestem teraz wściekły. Nie zrobiłem. Tak to brzmi. For real?
Serio, jakbyś się wkurwił,
I?
No.
wszystko całym ciałem zrobił, to byś to podniósł.
I tak jak to ja zawsze robię. Dupa do góry, kurwa, kurwa, i jest.
Z hip thrusta, z wszystkiego.
Tak by było, no.
To myślimy. Dajcie
No.
No nie wiem, no dzisiaj tutaj nie widać postawy.
pięć minut.
Byś musiał wyjebać gram kofeiny i może byś się pobudził.
Ale nie, dobra. Nie, dobra, jest to dziesięć, na spokojnie, za jakiś czas.
Tak, no.
Na moich, na moich, na maksach z, ze mną zrobisz sto piętnaście.
Tak, bo dzisiaj faktycznie. O.
sto dwadzieścia.
No dobra.
Dobra.
Albo do końca roku cel sto dwadzieścia.
No. No dobrze.
O, no zrobi.
Co robi? A ty do końca roku śliwa jaki cel? Stówka? <laughs> W dół?
Mój, mój cel do końca roku sto dziesięć. No cap.
No, ty zrób te sto do końca września.
Dobra, nie, dobra, dobra, dobra.
Nie, ale szczerze?
To ja się mogę z tobą założyć.
Nie, nie będę się zakładał. A o co chcesz się założyć?
Ja się mogę z tobą w tym momencie na...
O to, że się zgolę na łysą pałę? Ja wiem, jakie ty masz plany w tej głowie.
Co?
Sam.
A
Co?
Co?
założyłbyś się o to?
Nie, nie.
<laughs> O co się tylko złapałem? Nie, no dobra.
Ja, znaczy, nie, gdybym, jeśli ja miałbym się zgolić, zgolić na łysą pałę, jeśli...
Ale nie, kto będzie miał większego maksa do końca roku?
Nie, no by.
No, ja mam teraz tylko siedem i pół kilo różnicy ode mnie.
Kurde, to ja muszę zakupić chyba tereny.
A ja, ja jestem bardzo kontuzjogenny, pamiętaj. Tak. Jak zrobisz to dziesięć...
Człowieku, wiesz, ja nie chcę tego robić, bo to się skończy tak, że wiesz, założyć jakieś sto dwadzieścia, kurwa, na ten i...
Skończę sto... sto pięćdziesiąt, dzień dobry. <laughs> No ja, dawaj w to, wchodź w to.
Nie. Człowieku, wiesz czemu ja nie chcę?
Dobra, szczerze nie chce mi się już was nagrywać.
No.
Dobra, to nie nagrywaj tego, nie nagrywaj tego.
Pierdolicie i pierdolicie.
No ty...
To proszę państwa, nie od... Ogólnie to, to sytuacja wyglądała tak, że w czwartą serię też sobie tam dziewięć piątką pomachałem na cztery. Teraz ja muszę to na pięć zrobić.
No dziesięć.
I dzisiaj ten szarpany trening będzie.
No, no i dobrze.
No jemy.
Tak się zmieniło.
Dzisiaj jest koniec miesiąca, tak jakby dzisiaj początek.
Co ty gadasz?
siódmy września. Koniec miesiąca, czyli jakby początek.
No ale, no ale nieważne.
To z wyniesieniem mowa.
Oczywiście.
Dawaj. Jaka cisza.
Rąk nawet nie mam. Da, dawaj, dawaj, dawaj. Próbuj. Mimo wszystko próbuj.
No dobra, spróbujemy, kurwa.
Pchaj ze wszystkiego.
Odbij jak szmatę.
I pchasz, pchasz to.
<laughs> To było już tak, kurwa. Zero siły.
I pchasz, a ty się śmiejesz.
Bo już nie było nic, no.
No wiem, wiem.
Już spompowany do końca.
Spadła na
I pchasz.
No i bardzo dobrze, no i schodzę z tej płaskiej, idziemy na
klatkę i...
Dobrze, ale...
nogi. I proszę państwa, Bartosik robi Nogi. Jak do tego doszło, Barty?
Zmusi... Nie no, nie powiem, że mnie zmusili. No ale co no.
No co, no... Robisz pełne treningi we wrześniu wreszcie.
Nie, szczerze, mogę, mogę powiedzieć prawdę? Przez większość wakacji chodziłem z tamtym panem. Chodź, pokaż go. Z tamtym panem, który miał kontuzję dwójki od czerwca. No i wiesz, no jak to jest. Jestem z nim na treningu i pytam się, to co, nogi robimy? Mówi mi, kurde, bardziej kontuzję mam. Zrób sobie, ja mam takie...
I odpuszczałeś. A teraz nie odpuszczasz.
Teraz nie odpuszczam, no sliwka mi nie pozwoli odpuszczać.
A teraz tam narciarz już robią.
Narciarz, farciarz.
Narciarz, podciągnięcie.
Ale szczerze tak wchodzi mi.
Co?
Narciarz.
Narciarz? No mi też.
Ale szczerze bym mi się...
Dla mnie teraz to jest top jeden ćwiczenie na plecy, jakie robię.
No.
<laughs> Jak wziąłeś tego dzika. <laughs>
Mm. A zobacz, ile ma tutaj tych witaminek.
Ja będę miał dzisiaj.
Nie to co konkurencja.
Narciarz, kurwa.
No to trochę.
Po co?
No weź, kiedyś jest.
Mi to tu jeszcze.
Mnie też.
Ja mam ostatnią.
Ja skończę.
Ale podciąganie salka, co?
No.
No.
Znaczy ja zobaczę jak będzie, bo może coś innego zrobię. To zależy od barku. Że ma syla zrobię. Fajne.
Lubię, no zajebiste jest to ćwiczenie.
Bartosik?
O, Barty od razu.
Nie, mnie nie nagra...
To ja wyjdę.
Bo oni się ze mnie śmieją, bo ja sobie lubię udzielić ćwiczenie i się ze mnie śmiejecie wtedy.
Zapraszamy.
Trzymaj.
Nie wiem, pokaż co dla widza, co, co tutaj robi.
Przejęcie kamery.
A ty wchodzisz tu? O, szkoda.
No ale zobacz, co on będzie robił.
Ja wiem.
No i oni się ze mnie śmieją, no kurwa macie, jak ja mam trenować w takich warunkach?
Nikt się nie śmieje.
To daj mi.
Nie, nikt się nie śmieje.
Nie, dobra, to ja nie będę robił teraz, bo...
Czemu? A, okej.
No po prostu pokażemy, co Barty robi tutaj.
Zmieszczę się.
To jest patent z TikToka, Barty?
Zmieszczę.
Nie, to jest mój patent, bo po prostu wtedy lepiej czuję.
Ta.
Po prostu to jest tak, jakbyś miał węziej to.
No bo lepiej, patrz, możesz albo ciągnąć tak, albo tak. No i tak wtedy lepiej.
No ale to jest tak...
A coś, coś Barty nie wie, że ty to wymyśliłeś, a nie z TikToka wziąłeś.
Oj, sorry. To jest szerokość taka sama jak tu.
No tak samo jak masz V-gripa, możesz albo robić tak, albo robić tak.
Dobra, rób.
Ej.
Rób tak, że jego duszy po prostu.
Nie, no wy mnie stresujecie teraz.
Ale patrz, on ma, ale nie, on ma szerokość taką samą jak ten. Jak ten węższy.
Dobra, no chłopak <laughs> lubi sobie udziwnić, to niech se
Ale nie no.
Mówi ostatnio,
udziwni.
Może, do, ale może dalej sobie dociągnąć przez to, nie wiem.
mówi ostatnio.
Nie, nie hejtujmy, nie hejtujmy.
Jak chce, to niech, jak chce, to niech robi, jak czuje, to, to git.
Wchodziło, no właśnie. Że ważne, żeby wchodziło i tyle. Zrobisz dziesięć.
Ale myślę, że teraz też będzie.
Bartosik, test podciągnięć.
Zobaczymy.
Ile zrobi?
dziesięć.
dziesięć obstawiasz?
Tak.
Oj, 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 oj.
O ja pierdolę.
Po tym narciarzu.
pięć. <laughs>
Nie, to będzie, będzie dziewięć.
Do końca zjeżdżaj, typek. O, tak.
Ile jest?
pięć albo sześć. To chyba szósty, no.
pięć albo sześć.
Ile było, Barty?
Pięć.
<laughs> I zobaczymy, ile ja teraz zrobię po redukcji. Pyk, raz.
Czekam na ten moment.
I co, ma sylapik dziesiąty?
dziesięć, nie. Dobra, jedenaście, bo jeszcze dwie serie. Ale no jak widzicie, jest dobrze chyba. Dobra, pan Bobko, kickbacksy, szybko nagramy.
Człowieku, tak łapa siedzi dzisiaj.
No a jeszcze będzie siedzieć, bo teraz tak jest.
Modlitewnik u nas.
I oczywiście my z Bobem robimy tak kickbacksy standardowo, a Barty postanowił sobie udziwnić. <laughs> A nie jest tak?
Ale szczerze, uwierz mi, może teraz sobie patrz, bo ja mam akurat taki...
Ale to jest fajne, to jest fajne.
Dobra, no ja rozumiem, Barty, że ty zawsze musisz coś dołożyć od siebie do ćwiczenia.
O. Po prostu je optymalizuję.
On jak tak urośnie jeszcze z rok, to będzie drugim trenerem Hajdukiem od optymalizacji.
No już jest teraz ten trener Hajduk.
No tylko, że teraz nikt tobie nie zaufa. A jak będziesz trochę większy, to może ktoś będzie brał od ciebie treningi.
Nie, nikomu nie będę treningów rozpisywał. Ja tylko będę pouczył.
Barty będzie specjalistą od treningu łydek.
No znasz tu idę.
Jeden?
Gagri, gagri.
<laughs> Kurwa. Debil, miał opowiedzieć, że robimy
Sopot, Sopot.
A robimy ostatnią serię na bicepsie.
razem.
U mnie trzydzieści, tam jest czterdzieści.
czterdzieści, dobra, dawaj.
A i...
Raz.
Bach. I daj w dół. Dwa. Synchronicznie chcesz?
No.
Czekaj. Czekaj, czekaj.
O, już pompka.
No ostatnie, czekaj.
Jeszcze jedna bardziej.
Jeszcze jedna.
Pięknie, Barty, czyściutkie powtórzenie.
Czekaj, czekaj, o kurwa. Czekaj, muszę odpocząć.
Kurwa noc.
Ja odpoczywam, czekaj.
Kurwa, to, to jeszcze robię z jeden.
Na trzy, cztery.
A ty ładnie, ja na chamsko.
Chcesz się pożegnać?
Jest pompka.
Trenujcie, trenujcie.